Rozpoczynamy uroczystości związane z trzecim biegiem patrolowym pamięci Halinki Brzuszczyńskiej, pseudonim Mała. Za chwilę nastąpi wprowadzenie pocztów sztandarowych. Witam Państwa na trzecim biegu patrolowym pamięci Halinki Brzuszczyńskiej, pseudonim Mała. Organizatorami tego patriotyczno-obronnego wydarzenia są Pierwsze Liceum Ogólnokształcące PUL imienia 111 Eskadry Myśliwskiej w Wołominie oraz najbliższa rodzina poległej w 1944 roku 15-letniej sanitariuszki. Pragniemy dzisiaj uczcić pamięć rodowitej wołominianki i wielkiej bohaterki. Halinka zginęła wraz z trzema kolegami z rąk niemieckich żandarmów 20 lipca 1944 roku podczas próby niesienia pomocy rannemu koledze. Przywołamy tu historię czworga poległych pod Majdanem młodych konspiratorów, którzy poświęcili swoje życie w imię przyjaźni i miłości do ojczyzny. Witamy serdecznie wszystkich przybyłych gości, dla których pamięć tamtych dni i bohaterstwo czynów jest najwyższym nakazem moralnym. Proszę o zabranie głosu panią Annę Wojtowską, która przybliży nam sylwetkę sanitariuszki Halinki Brzuszczyńskiej, pseudonim Mała.
Spotykamy się po raz kolejny przy ich mogile. Przy mogile moich starszych kolegów i mojej starszej koleżanki. Dlaczego mówię moich? Ponieważ ukończyliśmy tę samą szkołę, szkołę podstawową numer 1 w Wołominie, przy obecnej ulicy Wileńskiej 32. Oni mieli to szczęście urodzić się wcześniej, ale nieszczęście przeżywać czas wojny, okupacji. Ja miałam to szczęście urodzić się już po wojnie. Halinka. Halinka, gdyby dzisiaj żyła, miałaby już 93 lata. To wiek, w którym mogłaby nam bardzo dużo opowiedzieć ze swoich przeżyć, ze swoich traumatycznych przeżyć, ze swoich radosnych przeżyć, bo tak jak wy, młodzi, ona miała także piękne dzieciństwo w otoczeniu rodziców kochających, w otoczeniu rodzeństwa. Pozwolicie, że zerknę troszkę do tekstu, ponieważ i oczy, i pamięć zachodzi mi mgłą na wspomnienie. Dzisiaj jest nadzieja, że Halinka w wieku 15 lat, 5 miesięcy i 20 dni przemieniła się w pięknego anioła. I jest jeszcze coś, co mrokom się opiera. Jest pamięć, o czym świadczy nasza dzisiejsza obecność. I ta pamięć nie umiera.
Halinka była najstarszym dzieckiem w rodzinie Janiny i Zygmunta Brzuszczyńskich. Urodziła się 31 stycznia 1928 roku w Wołominie. Wychowywała się z braćmi Januszem i Zbyszkiem w willi Stanisławówka przy ulicy Piaskowej 3. Najmłodszy brat Jacek, obecny dzisiaj z nami, urodził się 2 lata po jej śmierci. W 1935 roku rozpoczęła naukę w klasie koedukacyjnej Publicznej Szkoły Powszechnej nr 1 przy ulicy Duczkowskiej, obecnie Wileńskiej w Wołominie. Następnie była uczennicą Wołomińskiej Szkoły Handlowej. Jednak od zawsze chciała być lekarzem. Marzyła o tym zawodzie. Szkoła, a także dom rodzinny kształtował jej postawę patriotyczną, a największym autorytetem był ojciec. Ojciec, działacz Powszechnej Organizacji Wojskowej, starszy sierżant w autokolumnie naczelnego wodza. To dla tatusia ta 15-letnia dziewczyna napisała wiersz. Tatusiu, serce me pęka z bólu i tęsknoty i nic nie zdoła zatrzeć tej blizny, którą objęła w swe żelazne sploty tęsknota do wolnej ojczyzny. Cóż jest straszniejsze nad stratę wolności? Co nad pastwienie się wroga, który w swej strasznej zapamiętałości zapomniał, co to jest kara Boga? O, jakże straszne jest jarzmo niewoli, jak ciężkie znosić katusze, kiedy nie można powiedzieć, co boli żałobnym kirem otulając duszę. Ale nasza Polska z niewoli powstanie, bo kajdan nie zniesie polskiej ziemi syn, a w mężnych sercach wyryje się znamię potęga, wola i czyn. Radość powieje jak wiatr po lesie, Polak pokaże swe męstwo, a jedno słowo wszystkie męki zniesie. Zwycięstwo, zwycięstwo, zwycięstwo. W dniu wybuchu II wojny światowej Halinka miała, słuchajcie, zaledwie 11 lat.
Przez czas okupacji niemieckiej stała się niezwykle dorosła, odważna. Wstąpiła do żeńskiej drużyny harcerskiej imienia Królowej Jadwigi w Wołominie. Tu ukończyła kurs przygotowujący dziewczęta do służby sanitarnej, a w szkole handlowej kurs PCK. Od 1941 była pielęgniarką, wolontariuszką w szpitalu przy ulicy Powstańców 3 w Wołominie, gdzie współpracowała z dr Wandą Pruszyńską, działającą w podziemnym ruchu oporu. Była sanitariuszką w oddziale pomocniczej służby kobiet powiatu, łączniczką o pseudonimie Mała. Była też w sekcji dywersyjno-propagandowej Narodowych Sił Zbrojnych. Brała udział w przerzucie prasy z Warszawy na wschodnie tereny gubernatorstwa generalnego. 20 lipca, jak tu już wcześniej moja młodsza koleżanka wspomniała, 1944 roku wraz z Januszem Baniszewskim, pseudonim Biuk, Romanem Grabowskim, pseudonim Dąb i Wacławem Maciaszkiem, pseudonim Krzysztof Cedro, jechała na pomoc rannemu koledze, Mieczysławowi Trycowi, pseudonim Kot. Wszyscy zginęli w nierównej walce z patrolem żandarmerii niemieckiej w Majdanie koło Wołomina. Wszyscy zginęli, zostali pochowani w jednej mogile na tymże wołomińskim cmentarzu. Na uroczysty pogrzeb nie było czasu. Przez długie lata szarfa uszyta z opasek patriotycznych noszonych przez żołnierzy NSZ opasywała ich mogiłę. Do dziś to miejsce jest zbiorowym pomnikiem bohaterskiego żołnierza, głoszącego sławę tu spoczywających. Jest wyrazem wdzięczności społeczeństwa, dowodem pamięci łączących żywych ze zmarłymi. W 1995 roku Halinka wraz z Wacławem Maciaszkiem została pośmiertnie odznaczona Krzyżem Narodowego Czynu Zbrojnego. O Halince i jej kolegach świadczą w Wołominie i w Majdanie liczne pomniki, tablice, miejsca pamięci. W dniu dzisiejszym składamy hołd tym młodym, dla których Polska była wielkim słowem.
O Halince i o jej towarzyszach młodzi mogą i inni mogą przeczytać w roczniku wołomińskim mój artykuł pod tytułem Kolorowa sukienka z motylkami. Sądzę, że powinniście zajrzeć do biblioteki. Zapewne ten rocznik jest w waszej szkole. Przeczytajcie ten artykuł. Nawet poświęćcie razem ze swoją nauczycielką jakiś czas na lekcji, po to, żeby dowiedzieć się bliżej informacji. Ja razem z jej bratem Jackiem Brzuszczyńskim poświęciłam dużo czasu, żeby znaleźć miejsce, żeby znaleźć ludzi, którzy byli świadkami ich śmierci. I wierzcie mi, łzy cisnęły się do oczu tym, którzy opowiadali, ale nam również. Jesteście propagatorami tej myśli wolnej, niepodległej, świetnej Polski dla siebie i w przyszłości dla swoich rodzin, dla swoich dzieci. Pamiętajcie, pamiętajcie ten wiersz, którym kończyła Halinka. Zwycięstwo, zwycięstwo, zwycięstwo.
Jednym z inicjatorów dzisiejszego biegu jest młodszy brat Halinki, pan Jacek Brzuszczyński. Podzieli się z nami rodzinnymi wspomnieniami na temat swojej siostry.
W zasadzie to już Ania wszystko powiedziała, co tu było do powiedzenia o Halince. No nie wszystko, bo jest to bardzo taka rozległa historia, z którą jeszcze sam się do końca nie zapoznałem. Halinka, spotykam się jak co roku po raz kolejny tu przy jej grobie. Zapewniam was, że Halinka, chciałem powiedzieć, siedzi na chmurce, ale nie ma dziś chmurek, gdzieś tam siedzi, patrzy na nas, cieszy się bardzo, bo to była wasza rówieśniczka i młodsza. I jest bardzo radosna i śmieje się tak jak zawsze, bo była dzieckiem bardzo, bardzo wesołym, radosnym. Żeby nie przedłużać, powiem Państwu tylko przekaz, który moi rodzice mi, to co moi rodzice przekazali kiedyś na temat Halinki. Halinka kiedyś powiedziała: moje ciało należy do mnie, dusza do Pana Boga, serce do rodziców, rodziny, a wszystko resztę należy do ojczyzny. I jej chcę się poświęcić. Tak powiedziała i to wam przekazuję i chciałbym, żeby to było dla was również jakimś przekazem z okazji dzisiejszego spotkania. Dziękuję.
No właśnie, chodzi o to, żeby żyć dalej. A żyć dalej można w różny sposób. Nasza tu obecność jest, myślę, takim pragnieniem, żeby ten poziom życia był jak najwyższy. Sytuacja, w której uczestniczymy, czyli takie preludium biegu patrolowego, a więc zmagań fizycznych, też świadczy o tym, że w zdrowym ciele zdrowy duch. Tak więc umiejmy stawiać swoją codzienność na wysokim poziomie, rozwijać się wszechstronnie, aby być zawsze gotowym do tego, żeby ten moment przejścia z życia ziemskiego do wiecznego, a jak widać po Halince może on nastąpić w bardzo młodym wieku, był dla nas zawsze czymś oczekiwanym, a więc nie był zaskoczeniem. Ale do tego to trzeba zawsze godnie, pięknie i na wysokim poziomie żyć. I modląc się za tych, którzy, tak jak Halinka Brzuszczyńska, oddała życie, aby ten poziom życia był jak najwyższy. Jednocześnie pamiętajmy o tym, żebyśmy sami potrafili godnie, pięknie i na wysokim poziomie żyć. I polećmy ją, a w tym nas wszystkich, opiece Pana Boga za wstawiennictwem Matki Bożej. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W intencji Haliny Brzuszczyńskiej wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Dziękuję za wspólną modlitwę.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, żołnierze Wojska Polskiego, mieszkańcy Wołomina, rodacy.
Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci przed pomnikiem bohaterów II wojny światowej i okupacji niemieckiej na cmentarzu wołomińskim, aby przywołać pamięć i złożyć hołd poległych za wolną Polskę. Wołam was, żołnierze Narodowych Sił Zbrojnych, broniący niepodległości ojczyzny. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam ciebie, Halino Mario Brzuszczyńska, pseudonim Mała, sanitariuszko i łączniczko Narodowych Sił Zbrojnych, oddział Wołomin. Poległa 20 lipca 1944 roku. Stań do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do was wołam, polegli 20 lipca 1944 roku. Janie Baniszewski, pseudonim Biuk, Romanie Grabowski, pseudonim Dąb, Wacławie Maciaszku, pseudonim Krzysztof Cedro. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wołam do was, bohaterowie, którzy bardziej ukochaliście ojczyznę niż swoje młode życie i ponieśliście śmierć męczeńską w lasach łochowskich 16 sierpnia 1944 roku. Bednarski Tadeusz, Brachwogel Marian, Ciuk Edmund, Cybula Maksymilian, Dobrzyński Stefan, Gotowiec Stanisław, Godzikowski Stefan, Jakacki Roman, Kotulski Stefan, Łukusiak Kazimierz, Sadowski Stanisław, Stawikowski Eligiusz, Świętochowski Adolf, Trojan Janusz, Tryc Józef oraz czterech bezimiennych. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wołam mieszkańców Wołomina, zamordowanych, zastrzelonych, spalonych na ulicach miasta, wypędzonych z domów rodzinnych i zgładzonych w niemieckich obozach koncentracyjnych. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do was wołam, rodacy, mieszkańcy Wołomina, żołnierze polscy pochowani na tym cmentarzu i mogiłach rozsianych na bezkresach Rzeczypospolitej, którzy w 1939 roku stanęliście do walki w obronie Rzeczypospolitej. Marzenia, z którymi szliście do walki o niepodległość, dziś realizujemy my, wasi dumni spadkobiercy. Kolejne pokolenia Polaków czerpią z waszego etosu wzór patriotycznej postawy i oddania ojczyźnie. Dziś w pełni możemy realizować wasz testament, zawierający się w haśle Bóg, honor, ojczyzna. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!